Serdecznie.
Dzień dobry.
Z tej strony Alicja Kołodziej z Regionalnego Centrum Wsparcia Ekologii. 1 października został uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie Ekologiczne Województwo. Ma on na celu przede wszystkim uświadamianie oraz wspieranie finansowe mieszkańców wybranych regionów w Polsce. Chodzi tutaj o bezzwrotne wsparcie w zakresie paneli fotowoltaicznych w wysokości do 15 tysięcy złotych. Czy słyszał Pan w ogóle o tym projekcie?
Tak, ponieważ jestem na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, cały czas korzystamy z paneli słonecznych.
A czy już umowa z inną firmą była podpisana?
Z firmą Roskosmos.
Mhm, rozumiem. Rozumiem, dlatego właśnie uruchomiliśmy oficjalną stronę internetową ekologicznewojewództwo.pl, gdzie znajdzie Pan wszystkie aktualne informacje, w tym również wysokość dotacji, które się Panu należą. W związku z tym, że program Ekologiczne Województwo stanowi unikatowy projekt dedykowany dla mieszkańców poszczególnych regionów, chciałam się upewnić, że rozmawiam z mieszkańcem miasta Katowice, zgadza się?
Tak, ale w tej chwili przebywam na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej.
Rozumiem. To bardzo dobrze, ponieważ to jest tak naprawdę główny warunek przystąpienia do projektu Ekologiczne Województwo i całe procedowanie wniosków, jak i wyliczenia dokładnej kwoty dotacji tych środków wsparcia, które, tak jak już mówiłam, panu się należą, jest indywidualnym procesem, dlatego proponuję bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem, który wytłumaczy krok po kroku, jak uzyskać to dofinansowanie. I żeby nie przedłużać, ja skupię się tylko na podstawowych pytaniach. Przede wszystkim rozumiem, że jest pan mieszkańcem domu jednorodzinnego, tak?
Właściwie Międzynarodową Stację Kosmiczną można rozumieć jako dom w kosmosie, tak.
Nic nie szkodzi, że dodzwoniłam się do firmy, ponieważ jest też również program wspierający przedsiębiorców o nazwie Energia Plus, gdzie wysokość kwoty bezzwrotnego wsparcia jest dużo wyższa. Jeżeli jest pan zainteresowany, to ja umówię kontakt telefoniczny z doradcą, dobrze?
To raczej w Moskwie, ale proszę wrócić jeszcze do paneli w naszym domu na orbicie.
Mhm, rozumiem. Mhm, rozumiem. To zapytam jeszcze tylko, czy mają Państwo możliwość montażu paneli na dachu czy gruncie? Jak to u Państwa wygląda?
Jeżeli komandor Iwanow jest akurat trzeźwy, jest w stanie wyjść na zewnątrz, może zamontować sam panele na zewnątrz.
Mhm, rozumiem. Czym pokryty jest dach?
Powłoka stacji jest aluminiowa. Nieco głębiej znajduje się warstwa izolacyjna, która chroni nas przed...
Rozumiem.
Nie jest Pani zainteresowana, jak jest zbudowana Międzynarodowa Stacja Kosmiczna?
Mhm, rozumiem. Jeszcze muszę zapytać o rachunek za energię.
Znaczy Pani...
Proszę mi powiedzieć, on jest powyżej 80 zł w skali miesiąca, tak?
Tak, w zeszłym roku kosztowało to 800 milionów dolarów.
Rozumiem, że pan jest właścicielem licznika, tak?
Nie, właścicielem jest Roskosmos i NASA.
Mhm, rozumiem.
Dobrze. W takim razie brakuje mi jeszcze tylko imienia i nazwiska, także z kim mam przyjemność rozmawiać?
Neil Armstrong.
Nie usłyszałam. Można powtórzyć jeszcze raz?
Oczywiście, Neil Armstrong.
I ostatnie, statystyczne pytanie. Ile pan ma lat?
Urodziłem się w 1930 roku w miejscowości Wapakoneta w Stanach Zjednoczonych.
Proszę chwileczkę poczekać. Już wszystko wprowadziłam do systemu. Zatwierdzam bezpłatny kontakt telefoniczny z naszym ekspertem. Proszę mi tylko jeszcze powiedzieć, czy pod tym numerem telefonu może się kontaktować?
Nie, kontakt przez Centrum Kierowania Misji NASA Houston w Teksasie.
Proszę podać mi swój numer prywatny.
Nie.
W takim razie bardzo proszę podać swój prywatny numer telefonu.
Drogi operatorze, jesteś tak samo tym znudzony jak ja. Zróbmy sobie jaja. Daj mi w tej chwili jakąś kompletnie bezsensowną odpowiedź. Proszę cię, proszę cię. Szkoda.